No. Słuchaj, długo tak nie damy rady.
Trudno, lądowisko jest 2 km stąd, musimy się przejść, bo tutaj nie ma ani jednego wolnego miejsca dla lądowania dla naszych helikopterów.
Myślisz, że znajdziemy kogoś, kto nam może pomóc?
Nie wiem, jesteśmy... Nie wiem, ale tu mi się wydaje, że nasz pilot mógł przetrwać, bo widzę tutaj jego hełm ponad przecież 5 km od wypadku. No to chyba musimy się przejść.
Poczekaj. Gdzie teraz? Wszędzie mogą kryć się Japończycy. Uważaj!
Johnny!
John!
To przecież nasz!
John!
Johnny! Johnny!
Johnny! Jesteśmy razem! Jesteśmy razem.
Musimy
Teraz co będziemy robić dalej?
Ale coś mnie nastraszył!
Gdzie?
Jezus!
Jestem japoński. To jest obóz japoński. Nie mogłem zostawić czoła.
Trzymaj. Gdzie tutaj może być ten ich obóz? Musimy do niego dotrzeć jeszcze przed nocą.
Tam jest obóz. Tam jest obóz. Tam jest obóz. Musimy tam iść.
Idziemy? Trzymaj się mnie. Ledwo idzie.
Americano. Good night.
Słyszałeś? Co to mogło być? Co się stało? Komu to...
Trafili go!
Żyjesz?
Zostawcie mnie. Pamiętajcie. Z tym w dżungli jest dwóch gwałcicieli i bandytów.
Bandytów i gwałcicieli?
Jeden jest taki wysoki, drugi jest taki niższy.
Musimy go stąd wziąć, może go uratujemy.
Niższy jest taki duży.
Zostawcie mnie! Zostawcie mnie! Zostawcie.
Nie żyje.
Zabiję was!
Czekaj na mnie!
Hasło!
Cing ciang ciong, portfel wsiąk.
Weź!
Witam, kłaniam się nisko. Trzech Jankesów widziałem, jednego zabiłem i musiałem uciekać, bo reszta by mnie dopadła.
Oj, co ty nie powiesz?
Nie kłamię.
Na pewno kłamiesz.
Nie.
Ty! Wynoś się stąd! Już, bo jak cię... Spisać mi tu szczegółowy raport, już!
Nie mamy długopisów.
Nie mój problem.
Mam w dupie.
Wypadł stąd. Muszę to wszystko przemyśleć. Jak zwykle na was nie mogę liczyć. Banda idiotów. Panie komisarzu, rosyjski komisarz! Jezu! Prowadź go, niech wejdzie.
Wy jesteście tu dowódcą!
Ja to może pójdę.
Jesteśmy.
Idź stąd! Wy jesteście dowódcą!
Jesteśmy.
Wstawaj!
Słucham. Co?
Od teraz ja tu przejmuję dowodzenie!
No, uważaj.
A kto wam broń dostarcza?
Wypad, radzieckie ścierwo.
A kto wam broń dostarcza, pytam się!
Sami robimy.
Sami robicie?
No.
Kałasznikowy niby same się robią?
No.
Na kolana!
Uważaj, jasne.
Na kolana mówię!
Powtórz to.
Na kolana! Siedź teraz cicho, ja tu przejmuję dowodzenie. Ja tu teraz dowodzenie przyjmuję. Nie wchodzić! Nie udawaj, wstawaj trochę. Szybciej. Teraz ja tu przejmuję dowodzenie!
Przynieś mi coś do jedzenia.
Melduję się!
Poszli. Widzę, że chcesz być oficerem.
Jak?
Tak?
Armii Czerwonej!
Chyba do kuchni! Przynieś mi! A ty czego?
Tego samego.
Do kuchni przynieś mi butelkę dobrej, zmrożonej wody!
Jedzenie! Wege jedzenie!
Zostań tu! Wracaj!
To jest!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Co to jest? Sam to byś zjadł!
Jedzenie!
Co to jest?
No smaczne, no!
Zabierz mi stąd tego! Dziękuję.
Nie mówi pan, że chce pan wodki!
Czy wy się żywicie jak jakieś zwierzęta? Przynieś mi coś do jedzenia!
Mogę pana poprosić, się żywimy gorzej niż zwierzęta!
Idź mi stąd!
No jest!
Ty też! Co za niedołęgi! Kompania do mnie! Nie słyszę. Nie słyszą te kołki jedne. Muszę się przejść. Wiecie co? Ja musiał chodzić po was. Baczność! Baczność! Salutuj! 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 Nie tak, tak! Tak.
Aha.
Jo! Nie biegiem, nie biegiem! Marszem, marszem, marszem! Marszem mówię. Stać! Prawo, zwrot! Nie rozróżniasz prawego od lewego! 5 przysiadów! Zostaw to, zostaw! 5 przysiadów. A wy teraz tak. Wy... Co się patrzysz jak jakiś... 5 przysiadów! Ty nam tu zostałeś. Chcesz kolegów o sam...
Siady!
Robiłem przesiady.
Chcesz tu kolegów osamotnionych zostawić? Dwie pompeczki na. Nie umiesz jeździć do 5?
No już zrobiłem 5.
Zostaw ten karabin.
Nie, mama mi go dała.
Spokojnie. Spokojnie.
Jestem spokojny.
Nie zabadać.
Nie. Nie.
Lewo zwrot. Prawo zwrot. Pięć kurwa. Wracaj, wracaj! Dlaczego wróciłeś? Dlaczego wróciłeś?
Idź powoli.
A teraz wy.
Szybko, trzeba się położyć, żeby nas nie zobaczyli.
Dobry szereg będzie. Szereg!
Mam na celowniku.
Nie strzelaj.
Ten oficer mi się dziwnie wygląda.
To na pewno nie jest ich prawdziwy oficer. To jest ten obóz, o którym mówił John, kiedy umierał.
Mam go. No. Chyba tak.
Nie strzelaj. Nie strzelaj, bo to może być nasz koniec. Ich jest setki razy więcej. Musimy poczekać na idealny moment. Najlepiej w nocy.
To, co się dzieje w tym obozie, to jest po prostu niehumanitarne. W naszym...
To jest pierwsza rzecz na tej wojnie i nie mogę się powstrzymać od śmiechu. Ale to jest...
Jak jacy to są bandyci, jakie brzeziny.
Ale nas wszystkich rozwalą jakiś... Jak się będziemy śmiać, nie możemy tego traktować na żart.
Słuchajcie.
Posłuchaj. To jest Wietkong południowy. Nie, już z tego wszystkiego mi się wszystko myli. Północny. Naszymi sprzymierzeńcami są Wietnamczycy południowi. Musimy im pomóc. Ich musimy wszystkich zabić. Jak leci po kolei. Kiedy? W nocy zaczynamy akcję?
No chyba tak. Nie, w nocy ja nie będę miał takiej dobrej widoczności. Za 2 godziny chyba będą mieli przerwę na jedzenie, z tego co rozumiem.
Przed samym zmrokiem? Słuchaj, musimy znaleźć bezpieczniejsze miejsce. Tam widzę, jest bardzo dobre miejsce. Chodź. Wstawaj.
Zacięło się.
Czyli naprawimy to. Szybko. Idziemy tam. Już jesteśmy bezpieczni.
Co robimy?
No,
No mój znak! Gdzie ty masz karabin? Gdzie ty masz karabin? Marszujem! Maszerować! Maszerować! Stać! Znowu ty! Znowu ty!
Co jest?
Znowu ty!
Co jest?
Ty chcesz być oficerem?
Co Kirifudo we mnie wszedł?
On kłamie.
Koniec, ja idę coś zjeść.
On kłamie, on jest gejem.
Przywieź mi pizzę. A, zapomniałem. To jest przecież jak normalnie w zoo. Idę spać. Czy ty myślisz, że ja głupi jestem? Czy ty myślisz, że ja głupi jestem?
Może.
Coś powiedział?
Absolutnie nic, pan jest trochę przygłuchy.
Chcesz skończyć jak twój... Idę spać.
Ale pan wie, pan taki trochę dziwny.
To chyba nie on.
No to czy nie ten, bo tamten był lepszy, tamten.
Tamten był inny.
Tamten, no.
Tamten był inny, ej.
Tamten bardziej śmierdzi.
Tamten...
Tak jakby
Inny, inaczej, świeży.
świeższy powiew jest.
Dokładnie. Idziemy.
Normalnie to ja to tamtego podejść nie mogłem.
A teraz da rady.
A zobaczycie, jak ja tego wezmę w takim zrobię.
Jak mi...
Coś się tuczy.
Pizza przyszła! Żartowałem!
Dobry żart. Ej, to co robimy?
Co ty się tam tucze?
No nie, tuczy się, Aj.
Ej, coś się tucze.
Prosiaka żeście sprowadzili i mi nie powiedzieli?
Barana jakiego?
Ej,